Witam Cię serdecznie. Witamy właściwie, bo George, tak jak obiecałem w poprzednich filmikach, to będzie mój towarzysz tutaj przez czas jakiś. Także jak się bawisz, George? W porządku jest, dobra, okej. No to on nas będzie obserwował tutaj z boku, a my nie przedłużamy. W poprzednich dwóch odcinkach omawiałem dla Was kombinację triolową na pentatonice, czyli taki układ trzech dźwięków, które pozwalają nam zagrać jakąś sekwencję. I graliśmy do tej pory prostą sprawę, czyli pierwszy, drugi, trzeci dźwięk i w myśl naszej zasady powtarzaliśmy to dalej, czyli drugi, trzeci, czwarty, trzeci, czwarty, piąty, czwarty, piąty, szósty, tak? Czyli i do tyłu. W drugiej części była mowa, że gramy pierwsze trzy do góry, czyli raz, dwa, trzy, a następną trójkę gramy od tyłu, czyli 4, 3, 2. Dzisiaj ciąg dalszy, kontynuacji ciągu dalszego, kontynuacji ciągu dalszego, czyli wszystko zagramy od tyłu, tak? Czyli będziemy 3, 2, 1, 4, 3, 2, 5, 4, 3, 6, 5, 4 i tak dalej, i tak dalej. Czyli mając do dyspozycji naszą pentatonikę, gramy w taki sposób. Raz, dwa, trzy. Zaczynamy od trzeciego dźwięku i gramy ten dźwięk <coughs> oraz dwa poprzednie. <coughs> Przepraszam, <coughs> kawa mi ugrzęzła. <coughs> Trzeci, drugi, pierwszy. Później czwarty, drugi, czwarty, trzeci, drugi. I tą ideę przerzucimy na pozostałe struny. Ale najpierw spróbujmy na tych dwóch grubych strunach. To już brzmi fajnie. Teraz następny zestaw. Następny. No i tu gdzieś mi się coś myli, ale jakby mam nadzieję, że rozumiecie ideę. Następny zestaw strun, czyli ok, i w tempie. I ostatni Zestaw strun, czyli struny pierwsza i druga, tak? Tak. Mhm. Myślę, że nic trudnego. Jeżeli czegoś tu nie dopatrzyliście, to zachęcam do obejrzenia dwóch poprzednich odcinków, które traktowały o podobnej sytuacji, tylko w nieco inny sposób zagranych, w sensie kolejności dźwięków. Czyli teraz spróbuję zagrać to ćwiczenie w całości. No i teraz na pewno część z Was oglądających się zastanawia, po co mi to i tak dalej. Tego typu zagrywki, różne kombinacje stanowią fragmenty riffów albo fragmenty solówek. Ostatnio z uczniami gram kawałek Perfektu Nie daj się zabić. I tam przed drugą zwrotką jest taka zagrywka. A dokładniej i tak dalej. To jest nic innego jak kombinacja pod tytułem 3 do góry i od następnego 3 w dół, tak? <clears throat> Tego typu kombinacji jest no mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Musicie mi wierzyć na słowo. Ale dobra, bo się rozgadałem, a tu trzeba zagrać to. Czyli najpierw zagram od najniższego dźwięku do najwyższego, a później na odwrót. Ok, jeszcze raz. Wszystko jasne chyba, nie? Teraz zaczniemy od tyłu. Czyli to jest nasz pierwszy dźwięk, to jest drugi, a to jest trzeci. I my zaczynamy od tego trzeciego, czyli tu był nasz początek, teraz tu i tak dalej, tak? Spróbujemy w tempie. Jeszcze raz dla pewności.
W tempie tym, którym dzisiaj ćwiczysz ze mną, czyli 110, to nie robi wrażenia, ale robi wrażenie, uwierz mi, w tempie 180. Ja nie umiem, ale znam takich, co umieją. <clears throat> Ale cały czas z uczniami pracuję przy tym, żeby push the tempo, tak? Żeby coraz szybciej grać to. Cel nasz to jest tak mniej więcej koło właśnie 180 albo 200 najlepiej. To już wówczas zaczyna brzmieć tak bardzo gitarowo, ekwilibrystycznie. Na co chciałbym, żebyś zwrócił uwagę. Jeżeli gramy w ten sposób, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, to trzeba zwrócić uwagę na to, że tak, pierwsze trzy dźwięki gramy dół, góra, dół, a następne gramy góra, dół, góra. Czyli mamy do ćwiczenia coś, co poruszałem w jednym z poprzednich ubiegłorocznych odcinków, kostkowanie inside i outside. Zwróć na to uwagę, bo na pewno coś będzie blokowało Cię przy próbie szybszego grania i z reguły to coś to jest właśnie to kostkowanie, które gdyby było takie samo non-stop, to by było spoko, czyli na przykład dół, góra, dół i znowu dół, góra, dół. Ale niestety tu jest tak, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, dół, góra, dół. Tak? Dobrze mówię? Nie. Dół, góra, dół, góra, dół, góra. Tak jest. Dół, góra, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, dół, góra, dół, góra. Tak jest. W sumie w tym ćwiczeniu głównie o to chodzi, tak? Te dźwięki nie takie są istotne, jak to, żeby sobie... No i tak dalej. Tyle na dziś z tego fascynującego odcinka. Zachęcam do komentowania, oglądania, ale przede wszystkim chciałbym Was zachęcić do poćwiczenia tego. To są super przydatne ćwiczenia, które no, trzeba wykonać i warto jest je zawrzeć gdzieś w solówce albo w naszych jakichś riffach. Cokolwiek odpalicie z Metalliki czy z muzyki hard rockowej, no to tam tego jest mnóstwo. To na przykład fragment Seek and Destroy. Tak? Czyli mamy po 3 od tyłu, tak? A jak tam jest? O tak jest.
Fragment oczywiście tylko tej zagrywki jest, ale jest. W następnych odcinkach będę poruszał pewnie kombinacje czwórkowe na pentatonice. A tyle na dziś. Zapraszam Was kolejnej soboty o 14:00. Do zobaczenia. Hej!